Nie jedz mnie.
Gościu.
To nie jest do jedzenia. A S M R, coś tam, coś tam bajkoza. Super relaksujące. A więc tak to się jakoś stało, że kupiłem kozy. Tak, kupiłem kozy. Są tu. Kiedyś już y, miałem kozy, tak bardzo, bardzo dawno temu. Bardzo lubiłem się zajmować kozami, y, doić je i w ogóle miałem też owce.
Wszystko miałem, nie?
Nie pytajcie się, jakie zwierzę miałem. Pytajcie się, jakiego zwierza nie miałem. Nie podoba jej się ten dom. Tyle ludzi się tutaj napracowało, a ona mówi B. Nie. Hello guys. Dobra, dobra. Moje spodnie są zielone i ona lubi je jeść. To są w ogóle dwie kozice. Dobra, ej, zostaw to. No, ty niedobra koza. Tam masz zielone, dobre. Nie moje spodnie. Zostaw. Zostaw, kurde, boję się tej kozy. Psychopatko, nie patrz, tu jest. Dobra.
Żryj to.
Są to dwie suczki, nie wiem jak mam nazwać. Yy, dwie kozice, no. No patrzcie, ona mnie zjada. Dobra, koniec tego. Idę sobie stąd. Ja chcę jeszcze pożyć trochę.
Wypuszczaj. No więc taka ogólnie ciekawa historia w ogóle na tej działce, na której teraz stoję. Ona była kiedyś zarośnięta przez trawy, było tutaj mnóstwo jakichś niepotrzebnych drzew, a teraz jest po prostu idealnie, żeby tutaj coś fajnego sobie żyło. Na przykład takie właśnie dwie małe młode kózki. Tylko żal mi jest ich trochę, bo one tutaj siedzą sobie takie samotne. Nie lubią ciemności, więc mają tutaj takie okienko, które można zamknąć. No wszedłbym do nich, no ale ta koza mnie zjada, więc, więc trochę tak średnio. Minęło trochę czasu i kózki już się mega oswoiły. Z psami, z ludźmi, w ogóle teraz bardzo nie chcą być same i meczą strasznie, jak się, się zostawia właśnie w tej szopie same. Dobra kózka, najlepsza. Więc to by było na tyle. Kózki mają swój nowy domek, będzie tutaj im na pewno bardzo dobrze. Do zobaczenia!